Czuwaj, drogie druhny, drodzy druhowie, w sercach instruktorów chorągwi harcerzy ziemi opolskiej imienia rotmistrza Pileckiego zrodziło się pragnienie, aby nasze harcerki i harcerze, instruktorzy przynieśli do domu zwyczaj, odnowili ten zwyczaj modlitwy wieczornej rodzinnej. I wpadliśmy na taki pomysł, aby temu mógł się przysłużyć tryptyk harcerski z relikwiami błogosławionego Stefana Frelichowskiego, który jest, jak wiecie, patronem harcerstwa polskiego.
Jesteście naszą radością i naszą nadzieją. I dobrze, że taki znak chcecie postawić sobie mocno przed oczy. Ten tryptyk z relikwiami błogosławionego Stefana Wincentego Frelichowskiego to rzeczywiście bardzo będzie wymowny znak, który chcecie, żeby peregrynował, żeby był w waszych domach, w waszych rodzinach. Niech on was pociągnie do tego, by być jeszcze dojrzalszymi, ciągle bardziej dojrzałymi świadkami Chrystusa.
Ten wspaniały tryptyk wyrzeźbił pan Piotr Kaleta, harcerz, były żołnierz Wojska Polskiego, który posiada niesamowite umiejętności. Jednak w jego życiu stało się pewne nieszczęście, ponieważ stracił panowanie w prawej ręce w wyniku pewnych wydarzeń i musiał nauczyć się wszystko robić lewą ręką, włącznie z właśnie rzeźbieniem. I ten wspaniały tryptyk wyrzeźbił właśnie pan Piotr lewą ręką. To niesamowity dar, a zarazem znak dla nas wszystkich, jeśli chodzi o wytrwałość w darze, który otrzymaliśmy od Pana Boga w pracy nad sobą i w tym, co możemy jako ludzie dla Niego stworzyć.
Błogosławiony Stefan Wincenty Frelichowski. Gdy miał 17 lat, w swoim pamiętniku napisał, że nie wie, czy jest godny, aby być drużynowym. Zwykły chłopak, jak my. Chcemy, aby ten młody, odważny człowiek, który tak jak my stał w szeregach harcerskich, świecił nam przykładem, już teraz, jako błogosławiony w niebie.
Maryja znajduje się w centrum tryptyku. Jest ona dla nas hetmanką. Na królową Polski przyjął ją Jan Kazimierz. Była ona wielką patronką dla Jana Pawła II. Polacy powierzyli też swoje życie Maryi właśnie w czasie Bitwy Warszawskiej, gdzie pomimo bardzo trudnej sytuacji modlili się ciągle do Maryi i na tym zwyciężyli. I dlatego my też powinniśmy powierzyć swoje życie Maryi, bo też zwyciężymy.
Na początku czasów w niebie trwa bunt aniołów. Część aniołów się zbuntowała przeciwko Bogu. Siły zła zaczynają rosnąć w siłę. Jednak w pewnym momencie jeden z aniołów staje i mówi: któż jak Bóg? To właśnie święty Michał Archanioł. Chcemy, aby na naszym tryptyku on również był, po to, aby przewodzić nam w walce z siłami zła na tym świecie.
Dziś mieliśmy piękną uroczystość poświęcenia tryptyku harcerskiego, który stoi za mną. Bardzo serdecznie Was wszystkich zapraszamy do tego, abyście przyjmowali do domu ten oto właśnie tryptyk, a z nim modlitwę wieczorną, rodzinną. W służbie Bogu i Polsce czuwaj.
Ja też zabiorę ten tryptyk do domu.
Ja też zabiorę tą cudowną Matkę Bożą do domu.